Dzisiaj dla Was zrobimy bardzo prostą potrawę. Potrawa, która pochodzi z Izraela, szakszuka. Więc potrzebujemy do tego warzywa. Ja mam już wcześniej pokrojoną paprykę, przygotowane pomidorki, niektóre bez skóry, niektóre ze skórką. Mam cukinię, cebulę i oczywiście jajka. No, kuchnia to jest ta przestrzeń, o której Estera też śpiewała w piosence, którą dla mnie napisała, że ja gotuję, ona sprząta, ale często ją do tej kuchni zapraszam, żeby...
Znaczy, powiem tak, ja z nim nie gotuję, bo ja jestem od brudnej roboty. Ja tylko mogę umyć patelnię, przynieść, podać. Od samego początku małżeństwa Adam mnie uczył, w którą stronę należy na przykład mieszać zupę, albo jak należy kroić, więc żeby się nie denerwować, po co jakieś tutaj niepotrzebne konflikty, więc ja mu pomagam, ale ogólnie on gotuje.
Ale żeby nie było, Estera też czasami gotuje, także nie gotuję tylko ja, ja gotuję od święta, ona gotuje w dni powszednie. <laughs> Także dzisiaj...
Powiem tylko coś śmiesznego, kiedyś moje córki się pytały, kto dzisiaj gotuje. Ja mówię, no dzisiaj wypada na mnie, więc one, o ludzie, czyli znowu makaron. No więc <laughs> tak właśnie czasami jest.
Okej, więc jeżeli chodzi o przygotowanie tej potrawy, bardzo prostej, wszystko zaczyna się od pokrojenia cebuli na drobną kosteczkę i tak naprawdę od cebuli zaczynamy smażyć, bo ona musi dobrze się tam zarumienić i
No ale na taką patelnię, na taką powiedzmy szakszukę, no to jedna cebula, nie?
jedna cebula, jedna cukinia, garść pomidorków albo trochę więcej, to wszystko zależy tak naprawdę od smaku.
Tak, jedna cebula. Mhm.
Nie mam jakiegoś takiego przepisu, który byłby, no...
Ale też ty tutaj dodałeś do tego pomidory z puszki.
A to nie miałaś tego zdradzać, to <laughs> dzisiaj tak wyjątkowo, bo tak to nie dodaję pomidorów z puszki, tylko, no, ale dobrze, no trudno, zdradziłaś, poszły pomidory z puszki.
Aha.
Tak naprawdę dałem też świeże pomidory i połączyłem je z pomidorami z puszki.
<laughs> No to...
No ale <laughs> nie ma jakiegoś przepisu jednego doskonałego, bo tak naprawdę też szakszuka smakuje w różny sposób i różnie, to zależy, kto ją przygotowuje. Ja dodałem dzisiaj paprykę i też jedną paprykę skroiłem na tą patelnię, jedną cukinię i garść pomidorów i tak jak moja żona powiedziała, pomidory bez skórki pokrojone z puszki. Kroimy do tej szakszuki drobno cukinię, bardzo drobno. Ja oczywiście już wcześniej pokroiłem i nawet już ona tam się piecze na patelni. Wrzucę do tego pomidorki, do tej patelni. Jest już tutaj i wbijemy tam jajka.
No i też zasada,
A wbiję tutaj, bo mamy świeże jajka.
to nowość. Nowość, bo zawsze jest najpierw do miseczki, czy aby nie zepsute.
No dobrze, to tak zrobię.
Wszystko musi być zawsze wymyte, bo może być salmonella i te sprawy. Ręce wielokrotnie myjemy, wycieramy ścierką. Pięknie. Jeszcze podam Ci sól i pieprz, nie?
Tak. To naprawdę prosta potrawa, a bardzo smaczna i też taka pożywna, bo jajka oczywiście, białko i warzywa, które no, dobrze robią na zdrowie.
A czy ty, Adam, wcześniej soliłeś i pieprzyłeś te warzywa?
Powiedzmy, że soliłem, pieprzyłem te warzywa tutaj. I teraz pod przykryciem powoli te jajeczka dochodzą i tak, żeby były smaczne. Przyprawy to również tak jak kto lubi. No, ja dodaję sól i pieprz.
Mhm.
Można dać jakieś zioła, majeranek lub zioła prowansalskie.
Tak. Ale my najbardziej lubimy tak tylko sól i pieprz.
Sól i pieprz.
No i dodam, że to też jest super potrawa dietetyczna, bo warzywa, no a jajko też długo jakby można, jak się zje takie sycące danie, no to wtedy nie czujemy długo głodu.
Głodu.
Więc na przykład dla nas w ostatnim czasie jest to bardzo ważne, więc lubimy robić sobie tą potrawę.
Tak naprawdę to można jeść na śniadanie, na obiad, na kolację, jak kto lubi.
Ja bym powiedziała śniadanie i lunch.
Śniadanie i lunch, niech tak będzie.
Tak. Na kolację to chyba nie, ale...
Może, no chyba tak, śniadanie i lunch.
A pierwszy raz jedliśmy ją właśnie w Izraelu i to jest nawet takie ich danie typowo śniadaniowe, nie? Szakszuka.
Tak, tak, to prawda. No i szakszuka już jest gotowa. Tak naprawdę jajeczka się bardzo ładnie ścięły, proszę bardzo, do kamery.
Tu.
Warzywa są al dente, delikatnie takie twarde.
Ogólnie to jest szybkie danie.
Bardzo szybkie danie, tak jak mówiłaś, może być podawane na śniadanie albo na późny lunch. Więc teraz spróbujemy, jak smakuje.
A ile w sumie tak to wszystko się piecze? Nie wiem, 10 minut? Czy tam smaży?
No to tak naprawdę to też jest kwestia tego, jak lubimy, czy lubimy miękkie warzywa, czy bardziej twarde.
Proszę, tak to wygląda z jajkiem, warzywa. No właśnie. W sumie ja bym powiedziała 10, może 8 minut, co?
Tak myślę. No to słuchajcie, warto tą potrawę testować i zrobić, bo tak naprawdę to jest kwestia też takich indywidualnych upodobań, jak lubimy.
I można też tutaj dawać, jakie się w sumie chce warzywa, nie?
To prawda. No to smacznego.
Smacznego.